W Stalowej Woli już tylko godziny pozostały do otwarcia Polskiej Wystawy Gospodarczej z udziałem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. To największe wydarzenie pokazujące potencjał gospodarczy polskich wystawców, w tym podkarpackich i stalowowolskich. Uroczyste otwarcie wystawy pod nazwą Od C O P do Gospodarki cztery zero przez prezydenta Rzeczypospolitej odbędzie się szesnastego stycznia o godzinie dwunastej trzydzieści przed nowo wybudowaną halą Agencji Rozwoju Przemysłu przy ulicy Kasprzyckiego. To właśnie tu instalują się pierwsi wystawcy. Łącznie w Stalowej Woli potencjał i siłę polskiej gospodarki zaprezentuje stu wystawców, od przemysłu ciężkiego, innowacyjnego, po branże lekkie, spożywcze czy start-upy. Sama Stalowa Wola będzie się prezentować jako silny ośrodek gospodarczy ze swoimi flagowymi produktami, ale także kulturalny, sportowy i społeczny. Swój udział w wydarzeniu zapowiedziało wielu znakomitych gości. Wystawa otwarta jest dla wszystkich od godziny jedenastej do siedemnastej. Organizatorami wydarzenia są prezydent miasta Stalowej Woli, Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Marszałek Województwa Podkarpackiego i Agencja Rozwoju Przemysłu S A. Partnerami głównymi wydarzenia są Huta Stalowa Wola, LiuGong Dresda Machinery, Halmar, Zamek w Baranowie Sandomierskim i firma L E D Life.